Cześć i czołem ludu rowerowy, witam na kanale Rowerem po Londynie. Ja mam na imię Piotr i zapraszam Ciebie na unboxing tej paczki. Ale zanim zacznę ją otwierać, chciałbym tutaj powiedzieć osobom, które nie oglądały ostatniego mojego unboxingu, że kupiłem koła bardzo dobrej marki, koła typowo gravelowe, są to koła DT Swiss model ER1600. Zdecydowałem się na zakup właśnie kół gravelowych z racji tego, że szkoda mi moich kół karbonowych, a w szczególności łożyska, które zostały użyte w piastach. No i tutaj nie chcę też nikogo urazić, ale na dłuższą metę po prostu szosa jest troszeczkę nudna, chcę pojeździć po takim terenie jak szuter, lasy. No i to jest właśnie powód, że kupiłem drugi komplet kół. Niestety nie mogę wystartować z tymi kołami, bo potrzebne jest mi kilka komponentów, ale nie będę mówił jakich, po prostu zacznę otwierać tą paczkę. Tą paczkę zamówiłem w tym samym sklepie internetowym, co zamawiałem koła. Jest to strona Merlin Cycle. Paczka szła jeden dzień. Wziąłem dostawę następnego dnia i pierwszą rzeczą, jaką zamówiłem z tej strony, są to tarcze hamulcowe. Zdecydowałem się na model DURA ACE. W swoim rowerze mam model ULTEGRA, a więc te tarcze nowe przekręcę do swoich kół karbonowych, a stare tarcze ULTEGRA przekręcę do nowych kół DT Swiss, a więc będzie to taki mały upgrade. Nie wiem, czy to jest w porządku, czy nie. Po prostu wymieniam na nowe tarcze i tyle. A więc to jest pierwszy zakup, jaki zrobiłem. Jest to rozmiar 160 mm. Nie będę ich teraz ważył, jak będę po prostu zmieniał tarczę, to wtedy sobie porównam mniej więcej wagę, ile te są lżejsze od modelu ULTEGRA. Druga rzecz, jaką zamówiłem i myślę, że tutaj zaoszczędzę sporo czasu, bo nie będę musiał przekręcać z jednych kół do drugich, jest to kaseta. Kaseta model ULTEGRA R8000 i tutaj są przełożenia emeryckie, bo to jest rozmiar kasety 1134. Po prostu nie kombinuję tutaj w rozmiarze kasety, bo taką samą kasetę mam obecnie i te przełożenia mi pasują. Nie chciałem tutaj oszczędzać, nie wiem, na wadze czy obojętnie czym. Ta kaseta mi odpowiada w zupełności, nie kombinowałem nic, zamówiłem ten sam model, ten sam rozmiar, tyle. To jest druga rzecz, którą zamówiłem właśnie na tej stronie. I ostatnia rzecz, którą zamówiłem, jest to mleczko do systemu bezdętkowego, mleko STANS No Tube. I tutaj, jak jestem już przy mleku, chciałem podziękować trzem osobom, które mi właśnie doradziły to mleczko, pomogły w wyborze. A więc dziękuję Arkadiusz Esz, Sławomir Leżański i Paweł P. Wielkie dzięki panowie, że pomogliście właśnie mi <clears throat> w wyborze tego mleka. Mam nadzieję, że spełni swoją funkcję i nie będę narzekał. Ogólnie tutaj piszę, że to mleczko starczy na 8 opon. Ja mam opony w rozmiarze 32 i tu jest pytanie do Was. Powiedzcie mi, czy na pewno starczy na 8 opon, a może mam tego mleka wlać więcej? Jeżeli tak, to po prostu proszę o komentarz poniżej tego filmu. No i to by było tyle na tym unboxingu. A więc jeszcze raz. Tarcze, model DURA ACE, rozmiar 160 mm, kaseta przełożenia emeryckie 1134 i mleko firmy STANS No Tubes. Tyle. Tyle byłoby w tym unboxingu. Krótko zwięźle na temat. Dzięki wielkie, że wytrwałeś do końca tego filmu. Jeżeli się podobało, to standardowo zostaw łapkę w górę, a jeżeli nie, to przestań oglądać, a zacznij jeździć. Do usłyszenia. Hej!